Pyrsk Ludkowie znowu w Cieszynie i jest z nami znowu Patryk Szczurołap. Słuchaj, co się działo ostatnio, bo nie widzieliśmy się kilka miesięcy, nie?
Ostatnio dla widzów to teraz nagrywamy, żeby nie było. Dla tych, co popierają, wspierają i to. Ostatnio co po prostu się działo? No, chodziłem po rynku, zbierałem na karmę dla zwierzaków. Udało nam się nazbierać przynajmniej z 200 zł, co Fundacja Lepszy Świat po prostu się postawiła, zwinęła i po prostu mnie nastraszała psem, jak tego nie oddam.
Historia właśnie ze szczurem, nie? Tym ostatnim szczurem himalajskim. Jak to się skończyło?
Skończyło się tym, że byłem w barze odpocząć. Podeszedł do mnie pijany pan, wziął szczurka, zapłacił mi za niego, chociaż mówiłem, że nie chcę. Później wziął po prostu, jego żona wyrzuciła go przez okno, wylądował na krzakach i bogata pani znalazła po prostu go na krzakach z adresem wszystkim. Upierdzieliła im nieźle
Ale jeszcze raz wytłumacz, bo nie zrozumiałem.
sprawę.
Znalazła tego szczura?
Na krzakach.
Na krzakach tego twojego szczura?
Tak, którego jego żona od tego pana, co go wzięła i później pani przyniosła go z powrotem.
Tak? Z powrotem do ciebie.
Tak, bo miał obróżkę małą z adresem ukrytą.
I ty znowu tego szczura, ostatniego szczura himalajskiego znowu masz, tak?
I ta pani pytała, czy go może se zachować, bo jej się spodobał.
Tak, i co ty na to powiedziałeś?
A ja powiedziałem, a jakie pani mu warunki da? Z ciekawości, żeby nie popełnić zaś tego samego błędu.
Mhm. I co odpowiedziała?
I mi pokazała dosłownie swoje mieszkanie, jak wygląda, ile kasy ma, że ma po tyle. I ja powiedziałam, a co pani mu da jeść? A ona mówi, to jak pan widzi, mój szczurek już zajada. Z talerza pozłacanego.
Z pozłacanego talerza zajadał twój szczurek. Także oddałeś i ten szczur jest w dobrych rękach. Ten ostatni szczur z rodu himalajskiego.
Tak.
A rozmnożyły się czy nie?
Okazało się, że zrobiło się ich więcej, bo ten pan, co ona go miała, okazał się idealnym kandydatem.
Ten pan, który... Tak, także szczury himalajskie się gatunek nie wymrą, tak, tak.
Jednak nie wymrą.
No a co u ciebie, Patryk? Jak w ogóle, co słychać?
U mnie nie najgorzej. Łażę codziennie, wysiłku dużo, w upały czasami łażę, ale to tylko po to, żeby dbać o zwierzaki.
Zbierasz i w domu masz dalej zwierzaki i zbierasz na...
Dalej.
Dzisiaj twoja mama mówi, że poda swój numer telefonu, także jakby ktoś chciał.
Jakby ktoś chciał, to może przysłać jakieś tam drobne, może przysłać jedzenie paczką, nie problem. Zwierzaki będą szczęśliwe.
Jest Taka opcja, tak? Karmę dla zwierząt można wysyłać. A jaką karmę konkretnie potrzebujecie?
Ogólnie dla zwierząt mogą być mączniki, mogą być karakany, mogą być nawet świerszcze. Może być karma dla psa, obojętnie jaka. Może być dla kota karma z Whiskasa i jakiej tam chcecie.
Także można przysyłać, ale
Albo karmę dla ryb.
numer telefonu po prostu później właśnie twoja mama poda i będzie można się kontaktować. I jeżeli ktoś właśnie chce pomóc zwierzętom Patryka, to będzie
U mnie też można zwierzaczka se zabrać z wyposażeniem, klateczką, jedzeniem, jeśli ktoś chce.
można u ciebie, tak?
Tak, bez trudu.
I ty klatki też jakby masz, a jakie zwierzęta oferujesz do rozdania?
Szczurki na razie, zależy kto co chce, mogę znaleźć zawsze kotu jakiś dom kolejnemu. To też nie problem.
Koty i tak dalej.
Albo na przykład są koty, które naprawdę potrzebują domu, ale nikt ich nie chce.
I też koty, też jakieś koty masz, tak? Jakby co, do rozdania.
Mam. Do załatwienia, do rozdania.
I tak dalej. A Patryk, co w Cieszynie, co się, bo ostatnio rozmawiałem często właśnie z Filipem, takim bezdomnym. Powiedz mi, co się dzieje, że właśnie Filipa nie ma? Widziałeś go ostatnio?
Filip ostatnio w szpitalu wylądował z powodu bójki w browarze.
Bójki w browarze?
Tak, poszło o, jak to się mówi, o hazard.
Co się stało?
Grał na maszynie, chłop go pierdyknął w twarz i poleciał i się zaczęła bójka.
A browar, poczekaj, browar to jest która knajpa?
O maszynę. W skoczku.
W Skoczku tam jest browar i tam są maszyny i Filip grał na maszynie i dostał po prostu od kogoś.
Tak, że ma kończyć i gra. Teraz ten drugi. I tak się zaczęła awantura.
I w szpitalu leży Filip.
Tak.
Bo właśnie słyszałem, że go już kilka tygodni nie ma w Cieszynie. Co się stało? Co się stało? Okazuje się, że Filip, słuchajcie,
Awanturę rozpoczął.
Filip sam awanturę rozpoczął i wylądował w szpitalu.
No.
No a bezdomnych przybywa? Co widzisz?
Coraz więcej.
Coraz więcej.
Ostatnio to było ich tylko z 3, 4, a teraz to już jest nawet z 17, 15, 20 nawet bym powiedział.
Takie duże liczby bezdomnych są. A co, ty po prostu kontynuujesz to, co robisz, robiłeś zawsze.
Czyli, że zbieram na karmę dla zwierzaków? Tak.
No a powiedz mi właśnie, co z tą fontanną, bo jest fontanna za nami. Wybierasz <laughs> dalej?
Rzadziej.
Rzadziej? Czemu?
Po prostu już nie widzę w tym sensu, znalazłem cel życia.
Aha, i też może nie ma tyle pieniędzy, co w fontannie ostatnio.
Czy? Czy się mylę?
Nie ma.
Nie ma.
A tym bardziej, że coraz bardziej ruskie. Jak widać tu na dole już koronę ktoś zostawił.
A, jest dwie korony, słuchajcie, Patryk już wypatrzył monetkę. Bez... <laughs> Twoja łap.
Nie, zostaw sobie ją.
Dobra, zostawiam.
Szczęścia się nie zabiera.
<laughs> No nie. Dzisiaj jesteś ze swoją siostrą Oliwią, nie? Tutaj, nie wiem, właśnie, może ją zawołasz, bo widzę, że bawi się na fontannie, może ją przedstawisz, co?
No jestem. Wolałbym nie, bo ona wiecznie jak widzi, że jest na kamerce, to strasznie jej dziczeje.
Żeby ona tam do tej fontanny nie wpadła, bo widzę, że...
Jak wpadnie, to wpadnie, jej problem.
Ale chciała być na filmiku, także może później...
Lepiej nie.
Nie? No dobra, jak nie, to nie, zobaczymy. Patryku, powiedz mi, jakie plany na przyszłość?
Na przyszłość?
Tak?
Rozwinąć swoją firmę, dać zwierzętom miejsce, gdzie mogą żyć i mogą się rozwijać i ewentualnie uczyć młodsze pokolenia,
To byś chciał robić, tak? Uczyć jak traktować zwierzęta i takie rzeczy.
jak się nimi obchodzić. A ci ludzie, co nie zasłużą, żeby mieć zwierzaki, no to ich tępić. Że nie mogą mieć zwierząt i dać zakaz od razu, a nie, że
No tak, bo ty o tym mówiłeś, że ty byś w ogóle jesteś, optujesz za tym, żeby o czym te chipy wprowadzić dla zwierząt, nie?
żeby było zabezpieczenie.
Żeby było zabezpieczenie.
W razie czego, żeby nieświadomy właściciel go nie wyciągnął.
I żeby jak się straci, żeby można było znaleźć takiego zwierzaka, tak?
No tak. I żeby monitorować stan zdrowia.
Ty myślisz, że rząd wprowadzi takie chipy? Czy jest taka...
Gdyby wprowadzili, to faktycznie ludzie by wiedzieli co i jak.
To by było dobre, to by było dobre.
To by było rozwój technologiczny, bo zwierzęta jakby miały wściekliznę, od razu by wyczuł ten mikrochip.
A co słychać u naszego znajomego Verdiego? Pamiętasz? Wywiad z Verdim, tu dla tych, którzy nie wiedzą, o co kaman, odsyłam do vloga właśnie Patryk i Verdi, kolega Patryka. Widujecie się?
Rzadziej.
Rzadziej, no tak, on chyba w Ustroniu mieszka, no to teraz szkoły nie ma, no to nie przyjeżdża do Cieszyna.
No tak, a też była z nim awantura.
Co się stało?
Mojemu braciszkowi psiknął z zazdrości gazem pieprzowym po oczach.
Co? Twojego braciszka?
Jak mówimy o miśku, to tak. Ten z lokami.
Nie, ja mówię o tym mulacie.
A tego to wzięło, wciągło gdzieś i nie wiadomo gdzie.
Aha, ale co się stało? Kto komu coś psiknął?
Opowiedz nam to.
No, mój braciszek miał zatarg z takim jednym miśkiem.
Mhm. Ile twój brat ma lat?
16.
16. Mhm.
I wziął po prostu z zazdrości, poszedł do wujka, psiknął mu gazem po oczach.
Do wujka?
No, przyszedł i psiknął Pawłowi gazem pieprzowym, wie państwo jak to wygląda, po oczach.
Tak.
I wziął wujek się tego nawdychał, bo chciał ich rozdzielić. A później to już wiadomo, co szło dalej.
Bójka, rozumiem, tak? Była bójka jakaś.
Mój brat nawet na ślepo już mu wziął i pokazał, gdzie potrafi jeszcze zawalczyć o swoje.
Hmm. Nigdy nie spotkałem twojego brata. Dzisiaj mamy szansę poznać twoją siostrę może.
Odradziłbym.
<laughs> Oliwkę poznawać. Bardzo, ja już ją poznałem, bardzo przyjemna dziewczynka i też taka wygadana jak ty, <laughs> można powiedzieć.
Chodzi o to, że nie chciałbym problemów jej robić w szkole.
Aha, w ten sposób, aha.
Żeby się inne dzieci nabijały z niej.
A.
Chcę jej oszczędzić tego, co ja miałem okazję przeżyć.
No tak, ale ty już do szkoły nie chodzisz, Patryk, nie?
Nie chodzę, ale przeżyłem swoje drwiny, nie wiadomo co, ustawki. Przeżyłem swoje.
Przeżyłeś.
A nie chcę, żeby powtarzało się to znowu. Na Oliwii.
No tak, no dobra, jeżeli to uważasz, że to może wpłynąć negatywnie na twoją... Patryku, mój drogi, powiedz mi, jak widzisz przyszłość swoją?
Widzę, że dopóki ludzie nie zrozumieją swoich błędów, to moja przyszłość będzie stała w miejscu.
A o jakie błędy chodzi tutaj konkretnie?
Chodzi o to, że po prostu ludzie są bezinteresowni czasami, czasami coś tam ciepną, czasami nie ciepną, więc widzę to krucho.
Widzisz to?
Dopóki ludzie nie zmienią swojego zastanowienia się, żeby wybijać zwierzęta i takie tam, to moja przyszłość jest bezgranicznie stojąca w miejscu.
Ale ty widzisz, że ludzie znęcają się nad zwierzętami, czy...
Czasami widzę, jak ludzie się zachowują. I ja potrafię rozpoznać kto, co i jak.
I wtedy interweniujesz, czy jak?
Interweniować to dopiero interweniuję, jak jestem tego na 100% pewny.
Rozumiem.
Jak nie jestem na 100% pewny, to tak jakbym w ogóle się nie interesował.
Mhm. No a powiedz mi, mój drogi, jakie plany na wakacje masz? Czy masz zamiar gdzieś pojechać, nie wiem, wyjechać z miasta? No piękne miasto i jest bardzo przyjemnie, ale
Na wakacje to mam ochotę nazbierać przynajmniej 1000 zł na karmę.
1000 złotych na karmę?
Dla zwierząt.
Na karmę dla zwierząt 1000 złotych.
To jest twój cel, tak? I powiedz mi, ty chodzisz po ludziach i żebrasz, czy
Ludzie sami podchodzą, głaszczą i jak chcą dać, ja im daję wolę, a nie tak jak inni, że muszą dać.
żebrasz, prosisz, nie? O...
Muszą, to się do ubikacji muszą załatwić.
<laughs> No szkoda, że nie przyniosłeś swojego szczurka. To by było
Szczurek jest za gorąco.
za gorąco dla szczurka, żeby go w taką pogodę wynosić.
Tak, i biedny szczurek by został wykończony przez to, a nie chcę narażać mojego zwierzaczka, żeby cierpiał.
No tak. To jest ciągle ten sam szczurek. Po takich przejściach, ostatni szczur himalajski, bo dużo komentarzy właśnie o tą cenę tego szczurka jest, że 27 to jest za 27 tysięcy złotych.
Teraz to już było nawet do 70 tysięcy.
Do 70 tysięcy dochodzi cena tego szczurka.
Jeśli chodzi o to rzadkość. A jeszcze, że ostatni, to tym bardziej cena wzrasta. Nawet 40-krotnie.
Dlatego ciągle masz, nie?
Ja już nie, ale nowa właścicielka jest w końcu zadowolona. I się okazuje, że już nie jest ostatni, ale jest zagrożony, więc dalej jego stawka jest dalej jako tako wysoka.
Rozumiem.
Bo jakby się okazało, że jest ostatni, to jest unikat. Tego się nie da po prostu od tak zdobyć.
Mhm.
A tu chodzi o to, że sam szczurek 70 tysięcy, jak był warty, to teraz jest już 50 tysięcy. Bo jest już zagrożony, a nie ostatni.
W ten sposób.
Ludzie często pytają, co ja z nim zrobił, gdzie ja go mam, ile za niego chcę.
Mhm.
Ale ja mówię, że jest to bezcenne.
Dlatego oddałeś już, także to niestety już nic niestety się z tym nie zrobi.
Ale oddałem go przynajmniej w dobre ręce, wtrafił.
W dobre ręce trafił.
Gdzie babka po prostu ma takiego samego, okazało się, że były dwa. Genetycznie jej mąż stworzył idealnego partnera.
Czyli wszystko jest na dobrej drodze.
Wydestylował jej, po prostu wydestylował geny, jak to się mówi, ze szczura i zamienił je na himalajskie wszystkie.
Ja nawet nie wiedziałem, że coś takiego można zrobić, słuchaj.
To jest genetyka. Czysta. Tak zwana lekcja genetyczna.
W ten sposób.
I zrobił specjalnie dla Lady wychowanka. Ten wychowanek ma teraz 3 lata. Ten szczur, co jest idealnie wydestylowany genetycznie.
A co to znaczy być wydestylowany genetycznie?
Czyli usunięcie wszystkich wadliwych genów i zastąpienie kolejnymi.
A i takie rzeczy ten człowiek potrafi robić i takie rzeczy robi.
Tak, jest idealnym, jak to się mówi, Frankensteinem.
A powiedz mi, co z twoją ręką bio, jaką to rękę miałeś?
Bioenergetyczną.
I ty dalej posiadasz takie możliwości?
Raczej możliwości ściągania z człowieka wszystko, co się da. Każdą chorobę.
Potrafisz to robić, tak?
Właśnie to się nazywa bioenergia.
Bioenergia, bo twoja mama ostatnio też właśnie tak powiedziała od razu masaż, że to i to i od razu mnie zdiagnozowała, także wy macie takie w rodzinie jakby zajmujecie się leczeniem.
Zdarza się czasami, jak ktoś potrzebuje. Polecam. Poda mama numer, można do mnie w tej sytuacji też się zgłosić. Biorę mniejsze ceny, ale zawsze coś biorę.
To mama właśnie, ja się ciebie pytałem, czy ty jesteś Romem i dzisiaj się dowiedzieliśmy, że tak, że Patryk w jakimś tam procencie jest Romem, tak?
Bardziej bym powiedział z cygańskiego rodu.
No to
Mój dziadek był rodowitym cyganem.
twój dziadek był rodowitym cyganem, czyli 1/4 ciebie.
100-procentowym.
Coś o nim wiesz?
Tyle wiem, że był kopalniakiem.
Kopalniakiem. Popatrzcie, na cieszyńskim rynku mamy ślub, będą zdjęcia ślubne, słuchajcie, gdzie para młoda i będzie sesja, słuchajcie, przy fontannie.
Ej, nagrywaj, bo patrz teraz.
O, słuchajcie, Patryk.
Życzę miłego ślubu dla panny młodej. Żeby pan młody dawał buziaków codziennie. Zdrówka! Dla pana młodego dużo weselnego. I dużo pijaństwa też na weselu. Wie pan, bez piwka to nie wesele.
Moneta. Może jakaś większa moneta trafi do fontanny, słuchaj, po takiej sesji, co?
Tam.
<laughs> No nie mów, żebyś nie chciał.
Może bym chciał, może bym nie chciał. I tak by to poszło na zwierzaki. A nie na pijaństwo.
Rozumiem. Powiedz mi, często właśnie pary młode podchodzą i robią sobie sesję w cieszyńskiej fontannie?
Rzadko.
Rzadko to widujesz?
Rzadko i to bardzo.
To niedobrze.
Ostatnio widziałem cały rynek w pannych młodach.
Poważnie? Co się takiego działo?
Dużo ślubów.
Aha!
Cała rodzina <laughs> dosłownie.
Czyli często jednak,
Ale to jest tak rzadkie jak zrobienie kupy do ubikacji z rana.
<laughs> To chyba nie jest rzadkie, bo jak się podobno się właśnie najczęściej rano chodzi do łazienki, słuchaj.
No tak.
Że to akurat nie jest jakieś rzadkie. Pan, piękny sobotni poranek, jesteśmy na cieszyńskim rynku. Zobaczcie, jak to jest pięknie.
Kawiarenki otwarte, ludzie siedzą w kawiarenkach,
I pierdzą w stołki.
pierdzą stołki. <laughs> A my siedzimy z Patrykiem Szczurołapem. Ostatni raz widzieliśmy się około... Kiedy myśmy się widzieli ostatnio?
Ostatnio to już nawet nie Szczurołap, ostatnio to Lord Szczur.
Lord Szczur, słuchajcie, Patryk dostał pseudonim. Ostatni raz się chyba widzieliśmy, no nie wiem, 2-3 miesiące temu jakoś.
No i ludzie się domagali filmików, żeby się dowiedzieć co i jak w Cieszynie zaś.
Że Zupa przyjechał i jest
Czasami jak tam chodzę, to niektórzy mówią, że zupa dnia mnie naciąga.
że cię naciąga. Ale na co, słuchaj, to ty mnie chyba naciągasz.
Na kasę mówią, że ludzie, że mnie naciągasz, a ja wiem co innego. Że zupa dnia to spoko chłop.
Tak, trzymaj.
Dał mi szansę się wybić, zainwestował dużo czasu.
Tak, słuchajcie. Widzicie. Może zrobię zbliżenie, zobaczycie, jak wygląda panna młoda. Jak się uda, to takie zbliżenie. Jeżeli macie ślub i chcecie zrobić zdjęcie właśnie w ładnych, ładnych okolicznościach, to na pewno Cieszyn zrobi wrażenie.
To Cieszyn najlepiej.
Witajcie, witajcie. Prosto z Cieszyna.
Pani młoda snuje się jak duch.
Suba.
<laughs> Pani młoda snuje się jak duch.
Tak, a ja może puszczę krótkiego live'ika też, może zobaczymy, czy będą jakieś pytania od widzów. Ale jeżeli macie jakieś pytania też właśnie oglądając tego vloga, to prosimy o zadawanie w komentarzach. Będzie możliwość spotkania się z Patrykiem za jakiś czas znowu i wtedy mu te pytania jakby przekażemy i zapytamy. A ostatnio jakiej muzyki słuchasz?
Ostatnio? Wiedźmina Dziki Gong.
Co to jest?
Albo na przykład Dzień Pogardy.
To jest muzyka? To raczej na film mi... Słuchaj, to raczej...
Wpisz sobie Wiedźmin Dzień Pogardy.
I to jest muzyka, czy co?
Rap.
Rap, Wiedźmin, Dzień Pogardy. Takiej muzyki słuchasz, tak?
Puść widzom, niech słyszą.
Słuchaj, to teraz nie będziemy puszczać, to każdy sobie sam rzepkę skropie. Witajcie, witajcie. Jesteśmy właśnie z Patrykiem Szczurołapem w Cieszynie. Rozmawiamy na tematy bardziej lub mniej poważne. Patryk jest z nami. Może właśnie puszczę tutaj jeszcze live'ika, bo zapraszam do subskrypcji, bo często puszczamy też live'iki i w czasie live'a, takiego live'a są zadawane pytania i jakoś, także możecie na żywo uczestniczyć w tych live'ach i na żywo jakby zadawać.
No. Jeśli ktoś ma ochotę.
Oczywiście, i może zadać pytania na żywo.
Także dowiedzieliśmy się od Patryka, że Filip z kilku poprzednich odcinków niestety uczestniczył w bójce i niestety, pardon,
Wylądował u szpitala.
wylądował w szpitalu. Ryszard dalej jest. Wczoraj się widzieliśmy z Ryszardem, wiesz, którym Ryszardem?
Wiem.
Niestety no bez chodzika dalej i z tego względu znowu ma nos tam rozczaskany i tak dalej. No ten chodzik by mu się przydał, słuchajcie, może Patryk będzie w stanie jakoś mu pomóc, słuchaj, Ryszardowi, bo on nie ma ani telefonu, ani nic.
W tym przypadku to będzie ciężko. W tym przypadku Ryszardowi będzie ciężko pomóc, bo na tym się nie znam akurat.
Bo on chodzika, bo nie chce tego chodzika i dlatego ciągle się wywala i
Ale... Nie, to nie o to chodzi. Ryszard po prostu ma dużo bujek, dużo go napadają i tak to wygląda.
mi się wydaje, że on upada. On ma coś, on bujek ma? Mi się wydaje, że to są upadki, słuchaj.
Dużo bujek, między bezdomnymi to jest normalka.
Patryku, Patryku, ja tu zerknę może właśnie na tego naszego live'ika. Słuchajcie, na razie się to rozgrzewa. Poczekamy, poczekamy.
Zaczyna się tu gorąco robić.
Tak, zaczyna. To może słuchaj, w takim wypadku może my skończymy i przejdziemy, tam siedzimy w knajpie, jest mama Patryka i tam przejdziemy, dobra?
W cieniu, no w knajpie. No spoko.
Dziękuję pięknie, lecimy.
Każdy biega za lotosem, zmaga się z codziennym losem. Załóż dziś taneczne buty i do tańca idź obuty. Vloger, Zupa, vloger, Zupa. Złoto, kokos i banany, każdy w lądku zabiegany. Wszyscy wielcy eleganci, tak naprawdę emigranci. Vloger, Zupa, vloger, Zupa.